Brawo! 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 Gdzie jest owieczka? A gdzie jest ślimak? A gdzie jest motylek? A gdzie jeszcze? A gdzie jest świnka? A gdzie jest yy, wiatrak? Gdzie wiatraczek jest? Ślicznie. A gdzie kwiatuszki są? Tutaj. Gdzie jeszcze jest kwiatuszek? Tutaj. Gdzie jeszcze? Tutaj, tutaj. Brawo. Następna strona, Mariczko. O, brawo. A gdzie jest łabędź? A gdzie jest domek? A gdzie jest rower? A gdzie słoneczko? Tutaj, brawo. A gdzie pszczółka? Gdzie pszczółka? Tutaj pszczółka. A gdzie motylek? Brawo. A gdzie jest wiewiórka? Brawo. A gdzie jeszcze kwiatuszki są? Gdzie kwiatuszki? Pokaż. Tutaj, gdzie jeszcze? Tutaj, tutaj, tutaj.